Po pierwsze, w, trzeba by popatrzeć na kwestię funkcjonowania stref czystego transportu, po pierwsze jako element polityki transportowej w, w mieście, to po pierwsze, ale po drugie jest to także element walki o czyste powietrze. W programie ochrony powietrza, bo nie można także nie podjąć trudu walki o tą emisję związaną z transportem. Stąd też w, przywołanie tego, tego wyzwania, jakim jest strefa czystego transportu w tym dokumencie strategicznym województwa i wskazanie także tego, aby bez zwłoki, to znaczy rok po przyjęciu podstawy prawnej krajowej, w miasto spróbowało wdrożyć strefę czystego transportu. Założenie było takie, skorzystam ze ściągi, założenie było takie, że w, w, odniesiemy się w, no gdzieś mi tutaj uciekło, zarząd, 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 transport jest, w, że po pierwsze wprowadzimy to w kilku etapach. Więc z jednej strony w istniejąca już podstawa prawna, czyli ustawa, nie, nie wskazuje wprost, jakiego typu ograniczenia mają być w, przyjęte. Nie wskazuje też formalnie terminu tego, tego w, w wprowadzenia. Z drugiej strony mówimy o roku od wejścia w życie, by przygotować plan wdrażania dla Krakowa. Ten, ten plan wdrożenia w strefy czystego transportu to czyli grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z zapowiedzi w miejskich urzędników wiemy, że już niedługo, w, czyli prawdopodobnie w lutym, zostaną przy, przygotowane pewne scenariusze wdrożeniowe. Dzięki temu ta dyskusja w, publiczna będzie o wiele istotniejsza, ponieważ my nie znamy ani scenariuszy przygotowanych przez miasto, ani nie wiemy, jaki jest tak naprawdę odsetek tych aut niespełniających kryteriów, w, czyli na, w przypadku samochodów benzynowych nie, nie spełniających normy Euro cztery na przykład. To wszystko przed nami, ale dzisiaj rozpoczynamy taką dyskusję teoretyczną, która ma nam pozwolić dobrze się przygotować do tych konsultacji. Oddaję głos pani, pani doktor Aleksandrze Faron. Bardzo proszę.
Witam serdecznie, drodzy Państwo. Ja myślę, że trzeba sobie zadać pytanie przede wszystkim, czego my oczekujemy od miasta, ale od miasta jako miejsca, w którym mieszkamy. Ja jak zawsze uczę studentów na temat, w jaki sposób mają kształtować osiedle mieszkaniowe z połączeniem z transportem. Zawsze im zadaję pytanie, co chcemy robić na tym osiedlu albo co chcemy robić w tym mieście. Więc trzeba sobie zadać pytanie, czego my oczekujemy od miasta. Jeżeli chcemy tylko dojechać z miejsca do miejsca, okej, samochód jest najszybszym środkiem transportu, ale proszę się zastanowić, czy we wszystkich miejscach rzeczywiście ten środek transportu jest najszybszy i czy dotarcie do centrum miasta, jeśli umożliwimy, umożliwimy to wszystkim, bez żadnych ograniczeń, będzie rzeczywiście najszybsze.
Ja może podam taki przykład, bo chyba niewiele osób sobie zdaje sprawę, czym kończy się polityka transportowa bardzo prosamochodowa w mieście. Ja byłam niedawno w Rumunii i w Budape- i w Bukareszcie, i w Konstancji. Akurat Rumunia to jest miasto, to jest państwo, które nie tak dawno uzyskała taką swobodną, swobodę gospodarczą, gdzie wskaźnik motoryzacji no, jest ogromnie duży i przewyższa znacząco wskaźnik motoryzacji w każdym mieście w Krakowie. I tam polityka transportowa poszła, władze poluźniły wszystkie restrykcje związane z samochodami. Na przykład w Konstancji to jest miasto położone nad morzem, bardzo turystyczne i tam większość ulic wygląda w taki sposób, że przekroje są cztery pięć pasów w jednym kierunku. Proszę pamiętać, że im więcej pasów mamy do dyspozycji, tym, tym napędzamy chęć, żeby mieszkańcy korzystali właśnie z tego środka transportu, bo to jest, to jest, to jest też tak zwana czarna dziura rozwoju, niekończącego się rozwoju infrastruktury drogowej. No więc te wszystkie cztery pięć pasów były zajęte, kongestie transportowe były ogromne. Do tego po obu stronach, nawet w pasie środkowym, były miejsca parkingowe, które też były zajęte. Więc jeżeli ktoś myśli, że jeżeli damy możliwość wjazdu do centrum miasta wszystkim samochodom bez restrykcji parkingowych, to będzie lepiej, bo wszędzie zaparkujemy. To nieprawda, bo każdy tak będzie myślał, więc jedna z element, jeden z elementów polityki transportowej to jest na przykład strefa płatnego parkowania, która umożliwia korzystanie z samochodu, ale w wyjątkowych sytuacjach poprzez wprowadzenie stref płatnego parkowania możemy ograniczyć te podróże, które są zbędne, tak, do tego środka, do tego obszaru. A strefa czystego transportu dodatkowo zapewnia i poprawia jakość zamieszkania. Proszę pamiętać, że nie wiem, ilu z Państwa mieszka w tej strefie pierwszej, drugiej obwodnicy we wnętrzu tego, tego miasta, we wnętrzu tej strefy, ale zanieczyszczenie powietrza, które jest ogromne w centrum miasta, wydaje mi się, że większości mieszkańcom nie odpowiada. Myślę, że też bardzo wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, czym tak naprawdę jest zanieczyszczenie powietrza i nie czujemy to do momentu, do którym nie zachorujemy. Ja akurat tak się, tak się zdarzyło, że ja mam do czynienia ostatnio także z tą strefą taką medyczną i, i obserwuję, jak wiele ludzi zaczyna być chorych. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale toksyny, które dostają się do naszego organizmu, także zanieczyszczenia, które powodują samochody, Codziennie wpływa na naszą jakość zdrowia i myślę, że zrozumieją to osoby, które dopiero wtedy, kiedy zachorują. Więc proszę pamiętać, że strefa czystego transportu to nie jest jakiś wymysł, który ma na zasadzie ograniczyć swobodę i wolność mieszkańców. To jest naprawdę wychodzenie naprzeciwko mieszkańcom, naprzeciwko ich zdrowia, komfortu zamieszkania, bo samochód w strefie śródmieścia i centrum jest naprawdę agresorem. Myślę, że tutaj pan Piotr przyzna mi rację jako urbanista, że samochody są takim no, nieoczekiwanym środkiem transportu w obszarach, które, gdzie chcemy wypoczywać, tak? Albo spędzać czas, nie wiem, pójść na zakupy, wyjść sobie, nie wiem, do kawiarni i usiąść na drodze. Więc to jest naprawdę dbanie o jakość przestrzeni publicznej. Ten samochód naprawdę w tych obszarach nie jest oczekiwany. A jednocześnie proszę pamiętać, że mamy jedną z najlepszych, z najlepszych środków transportu zbiorowego w kraju.
I tak, samochód nie jest pożądanym gościem w, jakby pod naszymi domostwami. Ale to nie jest tak naprawdę do końca. To znaczy każdy człowiek, który zamieszkuje w jakiejkolwiek strefie, niezależnie to jest strefa śródmiejska, czy to jest strefa podmiejska, potrzeby transportowe ma. Te potrzeby transportowe w, no, w podstawowym zakresie muszą zostać spełnione, choćby dla, dla transportu czy do dostarczania niezbędnych, niezbędnych zakupów, sprawunków, takich rzeczy. To nie jest tylko nasz problem. To jest generalnie problem miast na całym świecie. Natomiast ten problem, który nas dotyka bezpośrednio i który, jak sądzę, pani doktor starała nam się tutaj naświetlić i pani profesor, przepraszam.
Doktor.
No ale w funkcji profesorskiej.
Nie, doktor.
Doktorskiej, przepraszam.
Prorok jest tylko.
Tak, znaczy, to, to tak, tak humorystycznie żeśmy sobie pouważyli. O co chodzi? My mamy tak naprawdę do odrobienia ogromną lekcję, którą zaniedbaliśmy przez ostatnie lata, ostatnie dziesięciolecia, nawet bym powiedział. I to nie jest tylko lekcja, która dotyka miasta polskie. To jest pewna lekcja, którą troszeczkę sobie zaniedbaliśmy, myśląc modernistycznie o naszych miastach. To znaczy, pozwalając na rozwój miast, taki, który jest rozwojem nieintensywnym. O czym ja mówię i dlaczego jakby na to, na to, na to wskazuję? Otóż wyobraźcie sobie Państwo, że do pewnego momentu miasta rozwijały się w sposób bardzo zwarty, w sposób taki, który intensyfikował nie tylko jakby zabudowę, ale intensyfikował i, i różnicował sposób użytkowania tego miasta. Dzisiaj tak naprawdę mamy do czynienia, a w Krakowie to widać bardzo dobrze, jeśli chodzi o centrum, z bardzo monokulturową funkcją niektórych obszarów. Wyobraźmy sobie, że w obrębie Starego Miasta, czy powiedzmy w obrębie tak zwanych plant, mieszka tylko kilka rodzin. Tam, tam jeśli chodzi o, o, o zamieszkanie, o ludzi, którzy funkcjonują tam jako mieszkańcy stali, to jest zaledwie kilka, kilkadziesiąt, no może kilkaset osób, jeśli, jeśli doliczymy do tego osoby, które wynajmują, czy gdzieś tam nie są stałymi mieszkańcami. Do tego mamy problem z takiej struktury, która pozwalałaby mieszkańcowi w obrębie jednostki, w której mieszka, gdzie, gdzie ten obszar jest bezpośrednio możliwy do pokonania w łatwy sposób, dotarcia do podstawowych usług czy do podstawowych elementów. E, oczywiście możemy dyskutować, tak? Natomiast no wyobraźmy też nie podmiejskie, tylko jakby nie śródmiejskie, tylko w obrębie dzielnic. Teraz jest sytuacja, gdzie od dziewięćdziesiątego czwartego roku mamy problem tak naprawdę z ustawą o zagospodarowaniu przestrzennym, bo być może to nie jest problem, ale wygasły plany miejscowe. E, opieramy się w większości miast, w większości regionów na decyzjach o warunkach zabudowy, gdzie tak naprawdę prawo do, do, nazwijmy to, zasiedlenia pewnego obszaru, czy spowodowania, że pewien obszar staje się obszarem zurbanizowanym, w mniejszym czy większym stopniu ma każdy. To znaczy, jeżeli tylko, jeżeli tylko jest w stanie uzyskać decyzję o warunkach zabudowy, może to zrobić. A to niesie za sobą koszty. To są koszty transportu, to są koszty dojazdu, to są koszty infrastruktury. Wszyscy jakby w tym, w tym momencie jesteśmy w takiej sytuacji, a Kraków jest tego dobrym przykładem, może, może, może złe słowo, dobrym, złym przykładem, że gro osób, które funkcjonują w obrębie miasta i to funkcjonują w obrębie całego dnia, pracują w nim, dojeżdża z bardzo odległych miejsc i to miasto niejako koncentruje aktywność komunikacyjną właściwie w jednym kierunku. I tutaj choćbyśmy mieli najlepsze sposoby, no, najlepsze sposoby rozwiązywania tych problemów, to im nie sprostamy dopóty, dopóki nie odpowiemy sobie na pytanie, jak to miasto powinno się rozwijać dalej, w jaki sposób odciążyć to centrum, w jaki sposób e, e, zrozumieć, że w obrębie jednostek sąsiedzkich, nazwijmy to jednostek urbanistycznych, ta, ta zróżnicowana funkcja powinna być o wiele bardziej, e, to zróżnicowanie powinno być o wiele bardziej intensywne.
Potrafimy sobie w, jakby też po tych dwóch wstępnych wystąpieniach wyobrazić no, skalę problemu. To nie jest problem tylko i wyłącznie wytyczenia granic, to jest kwestia tak naprawdę odnalezienia tej strefy czystego transportu także w takim globalnym myśleniu o Krakowie. W, Tutaj Piotr, Piotr mówił o tym, że ten wektor podróży, w, powodów, dla których wszyscy przyjeżdżają do, do centrum, jest, jest zasadniczym powodem, dlaczego tu jest tak gęsto. Kraków ma jedno centrum, nie ma subcentrów, ta komunikacja w jakiś sposób zbiega się, zbiega się tutaj, no a z drugiej strony nie jesteśmy sobie w stanie chyba dzisiaj wyobrazić, że wszyscy na apel pana prezydenta porzucą swoje samochody i przesiądą się na rower, na, na komunikację publiczną, aczkolwiek zrobić wszystko musimy o tym, w, do tego, by ta komunikacja publiczna była najlepsza, najlepszym, najbezpieczniejszym, najsprawniejszym, najszybszym, najnowocześniejszym w, źródłem, sposobem transportu po mieście. Oddam teraz głos adwokatowi diabła, Piotrowi, który, który śledzi te, te wszystkie dyskusje publiczne, w, animuje tą, tą debatę, trzyma rękę na pulsie, jak wygląda debata publiczna w mieście na temat stref czystego transportu, transportu generalnie, tak abyśmy byli w stanie zmierzyć te, to podejście teoretyczne i, i bardzo ciekawe, w, ciekawe w dyskusji głosy i pani doktor, i, i, i Piotra, z, z tym tak naprawdę jak wygląda oczekiwanie i sposób, oczekiwanie społeczne na rozwiązywanie wielu problemów komunikacyjnych. Piotrze.
No, odnosząc się do wypowiedzi moich przedmówców, muszę przyznać, że chciałbym trochę demonizować rolę samochodu jako tego zła koniecznego w naszym mieście, ponieważ jak Państwo przypominacie sobie okres roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, połowę marca, kiedy szalała pandemia, właściwie zaczynała się, tak, i ulice były puste, to smog był rekordowy w naszym mieście. To, co powiedział właśnie Pan o tym, że to nie jest tak, że samochody stanowią główną przyczynę zanieczyszczenia powietrza w Krakowie, że to jest kilka, trzeba, trzeba po prostu dokładnie określić, co to powoduje i punktowo starać się eliminować źródła tego zanieczyszczenia. Z drugiej strony mówimy o smogu fotochemicznym, pani doktor zapewne, czyli typu Los Angeles, który najczęściej uwalnia się w okresie letnim. A co się na niego składa, no to zapewne Państwo wiecie, to nie odkryję tutaj Ameryki, że to jest około siedem procent tych spalin, które nasze rury, rury wydechowe samochodów uwalniają. To jest kilkanaście procent ze ścierających się klocków hamulcowych i opon i osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent tego pyłu, który osiada na ulicach, jest wzbijany poprzez ruch samochodów. I teraz pytanie jest do miasta tak naprawdę, bo miasto oczekuje od nas, od mieszkańców pewnego poświęcenia, tak? Daje, czy próbuje powiedzieć, że będzie pewien system rekompensat, który spowoduje, że mieszkańcy, którzy będą objęci strefą czystego transportu, czyli wewnątrz drugiej obwodnicy, będą mogli zamienić środek swojego transportu na dwuletni bilet komunikacyjny lub dopłatę do roweru elektrycznego, zakładając, że są zdrowi i młodzi i mogą to robić. Należało się zastanowić, czy miasto nie przespało pewnego okresu, jeżeli chodzi o jakby obowiązki, jakie, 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 jakie ma, tak? Bo przecież miejska infrastruktura, która ciągle jest jakby w likwidacji, odpowiadała swego czasu za budowę parkingów Park and Ride w naszym mieście. Sami Państwo wiecie, że w tej chwili bodajże ilość miejsc na tych parkingach, które mają po sto, sto dwadzieścia miejsc, jest bodajże około niecały tysiąc stanowi. Więc a propos tych setek tysięcy, tych, tych dziesiątek tysięcy samochodów, które wjeżdżają z gmin ościennych do Krakowa, no to oni tak naprawdę <laughs> nie mają szans, żeby swój samochód tam zatrzymać, przesiąść się na środek komunikacji publicznej, najlepszej w Polsce, i dostać się do swojego miejsca pracy na przykład, prawda? Ponieważ tych parkingów jest jak na lekarstwo. No trzeba tu przyznać, że miasto tę sprawę przespało i jeden parking rocznie, który gdzieś tam jest oddawany do użytku, no to umówmy się, w drugim co do wielkości mieście w Polsce jest taką no, trochę kompromitacją. Druga sprawa, odnosząc się do tego smogu właśnie fotochemicznego, który zalega na ulicach, szczególnie w sezonie letnim, miasto nie sprząta tych ulic. Gdzieś pilotażowo pojedyncze ulice są polewane wodą, są gdzieś tam sprzątane i tak dalej. Należałoby podejść do tego kompleksowo, zrobić jakiś system, który spowodowałby, że no, ten pył byłby usuwany z tych ulic i nie powodowałby no, tych problemów zdrowotnych, bo notabene ja absolutnie nie, nie będę negował tego, że dwutlenek azotu czy inne szkodliwe substancje negatywnie wpływają na nasze zdrowie i to nie jest tak, że ktoś, kto nie godzi się z, czy powiedzmy ma jakieś wątpliwości co do zmian, jakie w naszym mieście mają zajść ze względu na pewne ograniczenia, które nas czekają, nie widzi skutków negatywnych, które wpływają na nasze zdrowie. Absolutnie to widzę. Tylko to nie może być tak, że te rekompensaty spowodują, że ludzie zostaną wykluczeni komunikacyjnie, że ci, którzy posiadają te kilkunastoletnie samochody mające silniki wysokoprężne, nagle będą musieli, nie wiem, zakupić nowy samochód. Ich po prostu na to nie stać. I, i ja nie wiem, czy akurat mowa o tym, znaczy inaczej, najważniejsze w tej debacie publicznej, którą tak naprawdę dopiero rozpoczynamy, będzie to, żeby siąść wspólnie pewnie z miastem i pewnie z różnymi środowiskami i dokładnie ustalić okresy przejściowe, bo tak naprawdę do tej strefy wjechać będzie można, tylko trzeba będzie zapłacić za godzinę maksymalnie dwa pięćdziesiąt, chyba że ktoś sobie wykupi abonament za pięćset złotych. Natomiast mieszkańcy, którzy będą mieszkali w tej strefie, no oni będą mieli jakiś okres przejściowy na wymianę tych swoich samochodów i trzeba im na tyle przygotować długie te okresy przejściowe, nie wiem, strzelam, sięgając nawet pięciu, siedmiu, być może ośmiu lat, do tego, żeby oni mogli zmienić swój środek transportu, bo jeżeli zrobimy to nagle, nie będzie to ewolucja, tylko rewolucja, no to postawimy tych ludzi naprawdę w trudnym położeniu i dyskusja, która w naszym mieście w tym roku będzie się odbywała właśnie na temat tej strefy czystego transportu, no zaogni się, prawda, więc tego należy uniknąć.